Słuchajcie, jesteśmy w naszej strefie kibica właśnie po kolejnym pasjonującym, no wiecie jak było, znowu remis, znowu dziadostwo i tak dalej, mecz reprezentacji Polski. Ale troszeczkę coś optymistycznego chciałem powiedzieć na przykładzie tego zjawiska. Masz powołanie do reprezentacji, masz już miejsce, jesteś, że tak powiem, już członkiem reprezentacji, masz koszulkę z orłem na piersi, numer i wybiegasz na boisko. No i teraz możesz zagrać jak ostatnia ciura, czyli jak zwykle, albo możesz orły, sokoły, bażanty. Nie? To już od ciebie zależy. Nie? Jesteś już członkiem tej reprezentacji i to się nie zmieni. Nie? To już będzie w historii zapisane, że tu tam ileś tam meczy, czy tam coś, czy pierwszy i jedyny. Ale teraz możesz zapisać się swoją grą. I tak samo jest, jeśli chodzi o chrześcijanina. Kiedy zawołasz do Jezusa Chrystusa, jesteś już w Jego reprezentacji na zawsze. Należysz do Niego. Nic już tego nie może zmienić. I wybiegasz na boisko jako Jego uczeń. I teraz możesz zagrać jak ostatnia ciura, albo orły, sokoły, bażanty. Wszystko, jeśli chodzi o mecz i zwycięstwo, nagrodę, zależy od ciebie. Jeśli chodzi o zbawienie, wszystko zależy od Jezusa.